Siema, witam was w recenzji tutaj burger Drwala z kurczakiem. Powiem wam, że smakował mi lepiej niż ten z wołowiną, więc na pewno tutaj będzie wyższa nota. Ale też powinienem ocenić tutaj cały wyjazd w McDonaldzie, ponieważ bardzo mnie zawiedli, gdyż zamówiłem sobie Fantę, a dostałem Coca-Colę. A ja bardzo nie lubię Coca-Coli, bardzo mnie to rozzłościło. Nie miałem jakby jak się wrócić, znaczy też w sumie miałem może ten, ale nie chciało mi się. Stwierdziłem, że już sobie wezmę tą kolę, no ale dobra, walić to. Oceniłem burgera, więc no burger jest tak samo dobry praktycznie jak ten z wołowiną, ale szczerze ja wolę to z kurczakiem, bo ja lubię tego takiego kurczaka z McDonalda. Wiem, że on nie jest do końca naturalny, ale no mi on smakuje, na pewno lepiej smakuje niż ta wołowina. Więc moja ocena to 9 na 10. Pozdro.